Hello, tu Dran, a to moje drankokoro. Siedzą sobie trochę po ciemku w pokoju. Co tam dzisiaj? <laughs> Dzisiaj chciałabym wreszcie usiąść do obczajanka i setupu Kokuyo Jibun Techo w wersji light i jakieś swoje pierwsze pentesty i impresje wyrazić. Zobaczymy, co z tego będzie. <laughs> Pierwszą moją impresją to jest, że ojejciu, jakie to jest tycie. W sensie rozmiar jest to B6 Slim, z tego co pamiętam. I jest mniejszy, niż się spodziewałam. <laughs> Tutaj dla porównania, o, mam wkład Travelera. I to maleństwo jest takie. Drugie wrażenie to jest to, że ta okładeczka jest bardzo flimsy. W sensie, że jak on sobie leży, tak o, to ona się podnosi. No ale zamiar jest taki, że ma ten notatnik sobie leżeć na biurku i nigdzie ze mną nie chodzić. Korzystałam wcześniej z Travelera w tym układzie i ostatecznie wyciągnęłam go z mojego głównego zeszytu travelerowego, planerowego, bo właśnie nie chciało mi się go zabierać na co dzień. No a gdzieś wychodzę, to czasami wolę, chcę mieć tutaj jakąś to-do listę. Natomiast w tym układzie wertykalnym, o takim, on wygląda o tak. Czyli są dni tygodnia, są godziny, notuję, co robiłam przez jaką ilość czasu w tym tygodniu. Głównie siedząc przy komputerze zaznaczam te rzeczy w Google Kalendarze i później sobie na koniec tygodnia robię taką rozkminę i notuję te wszystkie rzeczy. Praca, praca dla siebie, jakieś inne zlecenia, jak spędzam czas wolny i podpisuję sobie, ile realnie tego dnia tak naprawdę popracowałam. Robię to od dłuższego czasu i jednak daje mi to coś, więc kontynuuję. Bardzo chciałabym coś takiego mieć w wersji Hobonichi, ale jeszcze nie próbowałam się z wersją Cousin, który jest A5 i ma właśnie taki widok ło.
No tylko, że właśnie w Hobonichi piszę bardziej pamiętnik. Zobaczymy, będę eksperymentować pewnie w przyszłych latach. W każdym razie takie coś Hobonichi wydało też weekly. I tu był problem taki, że no nic mi się nie mieściło, w sensie godziny są per kratka, czyli nie mam nawet podziału w pół godziny. Kiedy chcę coś zrobić, czasami mi zajmują zadania mniej. Za mały, za mały był dla mnie. Dlatego w tym roku postanowiłam spróbować z Jibun Techo. On też jest super minimalnie, <laughs> chyba tak mały jak tylko być może, ale jest krateczka na pół godziny. Co nie? Pomiędzy 9 powiedzmy a 10 są dwie kratki, więc można coś pozaznaczać. Jibun Techo podoba mi się jako taki właśnie planner, planner, nie? Czyli że faktycznie tutaj są checklisty, tu można, nie wiem, notować jakieś proste rzeczy, które to dudusy, nastrój, pogoda. W takim zwykłym Jibun Techo jest to jeszcze bardziej rozbudowane. Ta wersja jest już minimalistyczna jak na standardy właśnie Jibun Techo. Różni się też tutaj wygląd miesięczny. Kratki są niższe, ale za to wcisnęli w ten widok taki wykresik. Czyli że tutaj można sobie napisać rzeczy, które chcemy trackować, na przykład tutaj moją pracę nad komiksem i zaznaczamy sobie pach, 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 w którym dniu udało się, nie udało albo cokolwiek, nie? Więc takie notateczki, żeby sprawdzać swoje postępy w pracy, prawda? Myślę, że będą przydatne. No, bo taki widok mam też w Hobonichi, taki mło, ale zapisuję w nim tylko rzeczy związane z rodziną, ze zdrowiem, więc sobie tak tylko go tutaj używam, albo jakimiś wydarzeniami czy coś. Tutaj mogą być bardziej pracowe rzeczy, taki jest zamysł. No ale no nie wszystko tutaj co pracowe, są różne inne rzeczy. Ten widok, taki ło, nigdy nie udaje mi się z niego dobrze skorzystać. W sensie wymyślam sobie, a może będę używać go do tego i never follow through. <laughs> Nigdy, nie wiem, nie sprawdzam tutaj czasem, o, będę urodziny czyjeś zapisywać. Nigdy, że go nie sprawdzam. I są dwie krateczki. Dobra, jeszcze jedna rzecz. Ta krateczka jest super tycia i właśnie będę chciała przetestować, czym ja mogę tam cokolwiek zanotować. To jest mój największy one fear tego kalendarza, że nie znajdę pisadła, w którym będzie mi się wygodnie pisać, bo Bo nawet takim Sarasa Dry 04, no te literki są całkiem duże. I nie wiem, jak sobie tu poradzę z tym. Zobaczymy. Tutaj jest stronka My Dream, gdzie wypisuję, jaki jest mój cel i co robię w tym celu, by to osiągnąć. I są na przykład praca, nauka, jakieś tam oszczędności, zdrowie, uroda, zainteresowania podróżne, jakieś wszystkie inne rzeczy. I tu można sobie zobaczyć, czy coś poszło i jest listy. W normalnym Jibun Techo, takim standardowym, są listy na konkretne rzeczy. Jakieś tam do obejrzenia, jakieś tam do kupienia, pewnie podróże, nie pamiętam. W każdym razie tutaj samemu się wypisuje, czego dotyczy ta lista. Chyba spoko. Jeszcze nie korzystałam z tego na przykład w Hobonichi jest takie coś, My 100. Bardzo <laughs> fajne, bo mogłam sobie wypisywać właśnie tu jakieś książki, komiksy do przeczytania. A no nie robię tego. <laughs> Tutaj z kolei notuję, jakie tam książki albo gry skończyłam. No jeszcze muszę pouzupełniać, ho, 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 widzę. No, więc nie jestem jakimś zapalczywym użytkownikiem tego typu list, ale kto wie, może wreszcie coś porobię. Ile ich tych stron tutaj? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. No, całkiem sporo. No i co? I zaczyna się już w grudniu, czyli za 2 tygodnie. A co tutaj mamy w ciągu dnia? Sobie nastawiamy nastrój, fazy księżyca, jest też Rokuyo, ten taki śmieszny japoński kalendarz, czy masz dzień szczęśliwy, czy nieszczęśliwy do południa, przed południu i do czego się on nadaje. <laughs> Mnie strasznie bawi i cieszę się na niego, że jest. Tu jest dużo miejsca, więc w każdym miesiącu? W każdym. Masz jeden do tyłu i obecny i jeden do przodu. Takie mikrokalendarze. Czasami z nich korzystam, nie powiem. Natomiast <laughs> nie wiem, czy tutaj widzicie, jest w Travelerze. Kalendarze Travelera moim zdaniem też mogły być trochę poprawić to, bo tutaj jest cały margines, który można byłoby przeznaczyć na Checklisty. A oni tydzień w tydzień ładują kalendarz na 5 miesięcy. W jedną, w drugą. I mean, serio? <laughs> No, więc nie, że tutaj jest, prawda? Tutaj jest ten widok takiego, z którego nie korzystam. No to jeszcze tu, na marginesie. Trochę przeginka. No ale. Więc tak, z przodu są wszystkie kalendarze na do marca prawdopodobnie, tak, marca. Później jest nowy rok szkolny, wiecie, to <laughs> rzeczy się dzieją. Nowy kalendarz trzeba kupić. Ale tutaj mamy do stycznia tylko. No i słusznie. Stron jest troszeczkę. No to sobie zaraz je użyjemy, ale nie są numerowane, tak jak w Hobo. W Weeks były strony numerowane na końcu, bo tam trochę się ich dostawało. No i oprócz tego Looking Back On, czyli tutaj mamy co się działo, co mi się udało zrobić, co się działo z rodziną i inne rzeczy na świecie. To jest też spoko, można sobie podsumowanie miesiąca walnąć w ten sposób i pamiętać o takich rzeczach. No i Light Mini Sayonara. I co? I to właśnie tak, takie coś się dzieje. Not a fan. Tutaj są też zakładeczki dwie. I one się właśnie tak chciały już od nowości wziąć i rozciapdywać. Dlatego przy użyciu taśmy washi wzięłam je i od razu pozaklejałam, no bo no way Jose, żeby mi się rozciotrały od początku. No i jedna może lądować sobie wtedy. Jakie one kolejności idą? Najpierw ta. Na widok miesięczny. Ups, a druga na widok tygodniowy. There you go. Dobra. Zobaczymy, czym tu się da pisać się. Pentest. Ta kratka mnie przeraża. Czy rozkłada się na płasko? Powiedzmy średnio. Trzeba go docisnąć i może być, ale przyda się klips. Zobaczmy, to jest Sarasa Dry.
Uniball Signo to jest najcieńszy. <laughs> Ma 0,28 grubość. I widzicie, efekt jest taki, że dosyć jest czytelny w tych krateczkach. Na drugim miejscu pewnie wybrałabym Hobo Uni Jetstream. No, bo jest też czytelny i wszystko wygląda ok. Na zakreślaczach może troszeczkę się rozmazuje, ale jest to typowe. Na co zwracam uwagę, na przykład, żeby mi się tak nie świecił, ale widzę, że jak po wyschnięciu większość z tych napisadeł się nie świeci. Fajnie wyglądają pióra, ale pióra będą mi się rozmazywać pod zakreślaczem, a będę tutaj dużo też kolorami ustawiać, więc trochę na minus. Długopisy no, na takim cienkim papierze będą właśnie troszeczkę odbijać, więc będę chciała mieć pewnie jakieś stadziki, czyli taki liniuszek pod spodem, żeby mi nie odbijało. Muszę o tym pamiętać. No i na przykład mamy te zakreślacze od Kokuyo i one, no powiedzmy, muszę bardzo uważać, żeby nic nie zrobić. No, wiecie. Są takie same grube, albo nawet troszeczkę grubsze niż jedna kratka. I to jest trochę takie mech. Chciałabym mieć porządeczek. Natomiast zakreślacze od Iconic są jakby idealo na grubość kratki. Wysokość, nie? Czyli mieszczą się bardzo fajnie.
Ja sobie jeszcze pozakreślać, nie wiem. Pióro się oczywiście rozmarza. Oczywiście, że tak. Atrament. Uniball Signo. No nic mu nie jest, chociaż... No i gelpen od Muji całkiem leci, proszę Państwa. Może dałam mu mało czasu, ale rozpływa się. Ja? Popłynął. Taka sytuacja jest. Te są tej samej marki. Podejrzewam, że fajnie wyglądają w zwykłym Jibun Techo, nie takim pomniejszonym light mini, super tiny. No nie wiem. Trochę boję się teraz zamknąć stronę. Tą okładkę mam zamiar poobklejać wszystkim, co się da, bo ona ma taki jakby nadruk. Wiecie, taka jest jakby porowate, ale sama jest w dotyku gładka, taka aksamitna. I mam zamiar ją poobklejać naklejkami, zanim mi złapie jakiś tam szary kolor albo coś. Co mogę na początku zanotować? Mogę wymyśleć moje marzenia albo listę. O, mogę sobie przepisać tutaj listę artystów do followowania albo wsparcia. Robimy sobie tak. Yo, wszedł kolor. Najpierw highlighter, a potem Sarasa Dry. No, powiedzmy. I spróbujemy sobie tutaj na środku, na górze, na dole. Na górze. Niby jest Uni ten hoboniczny 0,5, ale on jest taki cieniutki. I co? I zrobiłam sobie na Notion, polecam w ogóle apkę do ogarniania rzeczy. Znaczy do ogarniania, do robienia list, tworzenia fajnej bazy danych.
Sobie taką artist wishlistę i na niej sobie linkuję do nich i czy ich wsparłam na Patreonie, albo czy zamówiłam coś z ich sklepu, takie fajne rzeczy. W przyszłym roku mam zamiar więcej takich właśnie zakupów od artystów robić, bo chciałabym też poglądać, jak oni to robią, jak pakują, żeby też zobaczyć, co ja bym mogła zrobić, prawda? No i co? I nie podłożyłam nic pod... <laughs> Dranka do baka. Nie mam oficjalnego śtadziki od Jibun Techo, na razie to musi zostać. O, akurat skończyłam pisać. Brawo. Jej. No. I sobie będę to jakoś zakreślać. Co mogę zrobić? W grudniu mogę zrobić... O, przetestuję, czy działają. Te cudaki od Midori. Już się pobrudziłam. Skupienie. Wyszło. Udało się. Whip. Sporo tuszu wyszło. On nie powinien... A, nie przebija. Jest ok. I co? I to jest o checklist. Tutaj mogę sobie testowo na razie chyba ołóweczkiem zrobię, bo nie jestem pewna. Już mam inną koncepcję. To jak tam gumowanko. Żeby nie zagiąć strony, żeby nie zagiąć, żeby nie zagiąć. Jest ok. <laughs> Na pierwszym miejscu damy sobie KS. I tu będę pewnie sobie widać? Widać. Zaznaczać. To jest mój drankokorowy rozkminnik. Takie rzeczy jak tu. Czyli to jest taki mój... Kiedy pracuję nad takimi materiałami, socjalki i dalej rozpisywałam ją tak. Nakupiłam taki chyba date free miesięczny rozkład do Travelera paszportowego i chciałabym nadal prowadzić, bo tutaj mam na przykład taki Część, w której robię inne pomysły, notatki, notuję różnych rzeczy, co się nauczyłam, naumiałam od jakichś innych youtuberów czy coś. I fajnie mieć takie, patrzcie, co mam, taki ładny folder. No i żeby sobie tutaj mieć coś. Ale tutaj też chciałabym poprzenosić trochę z tych rzeczy. I zobaczę, czy fajnie się to komponuje. Na przykład tu chciałabym mieć wolne, to mogę już sobie pomyśleć o tym, nie? No i co? Boję się zamknąć, boję się zamknąć. No i co? Odbiło się trochę. Hello. Dobra, trzeba potrzymać. Z tyłu chciałabym jeszcze przetestować. Ja boję się, że każdy paznokieć tutaj mi się wbije. To nie szkodzi. Już postanowione, że będzie zaklejona naklejkami. Jak się sprawują clip arty, bo clip arty są takie urocze, nie mogę z nich. Wzięłam pastelowe, mogą być jeszcze bardziej pastelowe. Ale to też kwestia papieru, nie? No i spoczko. Są zdatne do użytku. O, ten będzie ładnie wyglądał. Fajna musztarda. Co jeszcze chcę przetestować? Z tych rzeczy, które prawdopodobnie się nadadzą. No właśnie takie brushpeny, no nie będę chyba szalała z tym. Na przykład, nie wiem, sign. Papier jest bardzo gładki, chain dobrze na nim wychodzi, dlatego jest naprawdę fajny, fountain pen friendly. Już rozumiem, dlaczego się właśnie tym reklamowali. Ale jeśli ktoś ma faktycznie pióro, które nie jest ekstra fine stalóweczką, to polecam prawdopodobnie wersję Bis? Bis Muffin Paper? Czy Bis ma ciągle Mio Paper? Miałam o tym pisać bloga, bo jest to tak skomplikowane, że robiąc Jibun Techologię musiałam się troszeczkę nazmóżdżać, zwłaszcza że to się wszystko zmienia. No nie będzie tutaj szaleństwa artystycznego. W tym były praktycznie tylko zakreślanki, trochę naklejek z tego Himekuri Sticker Calendar, bo fajnie mi się tutaj je wklejało, ale poza tym not much. I taka jest idea.
No i takie są moje pierwsze wrażenia z Jibun Techo. Papier, trzeba się do niego przyzwyczaić. Muszę się przyzwyczaić też do tego, co uda mi się pomieścić, prawda? W jednej takiej linijce, w jednej kratce, nawet kandzie pisanie to jest wyzwanie. Zobaczymy. Ale exciting. <laughs> Prawdopodobnie na pierwszy raz wybrałabym jednak większy, bo co? W końcu ma leżeć na biurku. A, tutaj jeszcze nie pokazałam feature. <laughs> I pogoda i mamy tutaj zaznaczone taką ciemniejszą linią, kiedy jest zachód słońca, kiedy nie ma tego słońca. Nie wiem, czy to akurat dla wszystkich półkul i tak dalej ma znaczenie, ale fajne rzeczy. To i więcej, i w większej ilości kolorów i wszystkiego szaleństwa w wersji standardowej. Ta jest taka stonowana, trochę jak bis, ale dowalimy kolorów, zakreślaczy i będzie cute. No, zobaczymy po kilku miesiącach. Pewnie też nakręcę. Wow, jak mi się tutaj... Jak się tu wprowadziłam. No, a tymczasem dzięki za oglądanko. Jibun Techo. Żegnaj travelerze. Weekly. Zobaczymy, jak to będzie w 2021. No, takie rzeczy. Dzięki. Lajkujta, subskrybujta. Takie te. To bye.